Skarbiec. Skarbiec to specjalne miejsce, gdzie przechowuje się cenne rzeczy, takie jak biżuteria, pieniądze, dokumenty lub dzieła sztuki. Zazwyczaj jest to mocno zabezpieczony pokój z grubymi ścianami i solidnymi drzwiami, które są zamykane na zamek. W skarbcu mogą być także kamery i inne systemy bezpieczeństwa, aby chronić przechowywane przedmioty. Skarbiec jest zwykle używany przez banki, muzea lub instytucje, które chcą zachować cenne rzeczy w bezpiecznym miejscu. Dostęp do skarbca mają tylko osoby z upoważnieniem, co dodatkowo zwiększa bezpieczeństwo.